Wskaźniki, analizy, jakieś dziwne wykresy, to jest ważne, w niektórych kwestiach mniej lub więcej, ale jedną z takich podstawowych umiejętności lub po prostu kwestii, które są używane najczęściej przez traderów, którzy regularnie zarabiają na tym rynku, to są właśnie poziomy wsparcia i oporu, które w teorii brzmią prosto, ale już jak zobaczymy zaraz w praktyce, to możemy zobaczyć, że jest po prostu różnie z tym. I oczywiście na start mówię, że nie ma co ślepo podążać za kreseczkami jakimiś na wykresie i na nich w 100% polegać przy zawieraniu swoich pozycji czy po prostu decyzjach inwestycyjnych. Ja korzystam z nich jako jeden z czynników, które biorę pod uwagę przy właśnie otwieraniu pozycji, zamykaniu pozycji, układaniu swoich strategii, jak i po prostu planu wejścia i wyjścia. I takie podejście sprawdziło się już u mnie osobiście od dłuższego czasu. Ja nie ograniczam się tylko do analizy technicznej, jak zresztą widzicie. Do gry jeszcze wchodzi analiza on-chain, makroekonomia oraz psychologia rynku. No to lecimy z tematem. Ten poradnik, który teraz oglądasz, jest częścią mojej serii materiałów odnośnie tradingu dla początkujących, którą możecie znaleźć kompletnie za darmo tutaj w zakładce playlisty. A na wszelki wypadek podrzucam jeszcze Tobie w opisie oraz przypiętym komentarzu link do tej właśnie playlisty, tak żebyście mieli wszystko w jednym miejscu ładnie uporządkowane. Ja staram się układać te materiały tak dosyć chronologicznie, żeby wszystko się spinało od pierwszego materiału, który obejrzysz, do ostatniego. Dlatego jeśli chcesz wyciągnąć jak najwięcej wiedzy, to zdecydowanie warto będzie obejrzeć sobie od początku tą serię, ale pamiętajcie, że samo oglądanie takich materiałów to jest jedynie pierwszy jakiś tam początek swojej drogi z tradingiem. Oglądać moje filmy oraz jakieś kursy tradingowe, jasne, można w nieskończoność, ale to tak naprawdę w praktyce najwięcej wiedzy się zdobywa. Dlatego dzisiaj skupimy się tylko na konkretach, a postaram się je przekazać w taki sposób, aby było wszystkim tutaj najłatwiej zrozumieć oraz po prostu posiąść tą wiedzę. A posiąść tą wiedzę się może opłacić, bo tak jak mówiłem, to, o czym Tobie teraz powiem, przyczyniło się do tego, że regularnie zarabiam na tym rynku. Ja czegoś takiego nie widziałem jeszcze na polskim YouTubie, przekazanego w takiej formie, a nie innej, ułożone w taki sposób, a nie inny. Dlatego radzę się skupić. I tutaj dla przykładu na sam start mamy tutaj setup, który pokazywałem w jednym z ostatnich filmów. Te czerwone kreseczki, które tutaj widzisz, to są właśnie poziomy wsparcia i oporu oraz wskaźnik RSI tutaj na dole. Do wskaźników jeszcze sobie przejdziemy, więc tutaj, żeby nas nie rozpraszało, to wyłączę ten wskaźnik. Na początek myślę, że warto będzie tutaj nakreślić kwestię, dlaczego w ogóle powinniśmy patrzeć na te jakieś kreseczki na wykresie i dlaczego może się opłacić je rysować. Otóż wbrew opinii ludzi, którzy stracili pieniądze na giełdzie, korzystając tylko z analizy technicznej lub jakichś dziwnych porad, to analiza techniczna jest skuteczna. Między innymi dlatego, że wykorzystuje liczbowe, jak i graficzne, czyli to, co właśnie widzimy, pomiary w celu badania rynku oraz jego sentymentu oraz stref popytu i podaży. Rynek, on składa się z ludzi. Ludzi, których reakcje na konkretne scenariusze da się przewidzieć. Otóż zachowania człowieka się powtarzają, ale nieprecyzyjnie.
W związku z tym analiza techniczna pomaga w identyfikowaniu scenariuszy, które mogą wystąpić na rynku, których prawdopodobieństwo wystąpienia jest właśnie większe niż mniejsze. I tutaj, żeby z czystą głową wejść na wykres, ja usunę te moje rysunki i przejdziemy tutaj do konkretnych przykładów. Przejdźmy sobie na wykres tygodniowy. I tutaj to, co widzimy, to jest droga rynku, droga Bitcoina do osiągnięcia harmonii. Harmonii, czyli w naszym przypadku takiego balansu między popytem a podażą. Popytem, czyli ludzi kupujących, a podażą, czyli ludzi sprzedających oraz po prostu wrzucających bitcoiny na rynek. Ale z tego, co widać, to taką harmonię dosyć trudno osiągnąć. Rzadko kiedy jest sytuacja, w której te siły się równoważą lub przynajmniej które są sobie zbliżone. W okresie na rynku, który doświadczyliśmy na przestrzeni stycznia oraz grudnia 2022 roku, mieliśmy konsolidację, czyli jak widać takie niezdecydowanie na rynku, czego wynikiem była bardzo mała zmienność na rynku oraz brak takich mocnych, zdecydowanych ruchów w jedną lub drugą stronę. Więc aktualna cena bitcoina na chwilę obecną 29 142 dolary lub nawet jakiejkolwiek innej kryptowaluty, jak i aktywa, jest wynikiem spotkania się popytu i podaży na tym właśnie konkretnym poziomie w tej aktualnej chwili. Jednak jesteśmy w stanie wyznaczyć strefy lub poziomy, w których prawdopodobieństwo pojawienia się presji kupujących lub sprzedających jest większe niż mniejsze. I to właśnie na tym między innymi zarabiają traderzy, jak i inwestorzy długoterminowi. Tak więc przechodząc do praktyki, to samo wyznaczanie linii wsparcia i oporu jest stosunkowo łatwe. Łączymy dołki, aby wyznaczyć wsparcie, które tutaj widzimy na przykład. Wsparcia dlatego, że linia ta, jak sama nazwa wskazuje, wspiera wykres w tym zaznaczonym okresie. No dobra, więc opór. Aby wyznaczyć opór, to robimy odwrotnie. Zatem łączymy szczyty. Mamy tutaj szczyt z hossy 2021. No i po wyznaczeniu takiego oporu widzimy, że naturalnie potrzebne są przynajmniej dwa punkty styczności, dzięki którym wyznaczymy linię. No ale to już myślę, że wiemy wszyscy z podstawówki. W analizie technicznej, aby mieć większą pewność, że wyznaczona linia została postawiona w odpowiednim miejscu, warto doszukać się przynajmniej trzech lub czterech nawet punktów styczności. I teraz możliwe, że części z Was nasunęło się pytanie, czy powinno się łączyć knoty świecy, czy jej zamknięcia. Tak więc tutaj również odpowiedzi nie ma jednoznacznej. Jeśli oglądaliście poprzednie materiały z uwagą i skupieniem, to wiecie, jaka jest różnica między tymi dwoma czynnikami. Tak więc większość traderów, z tego co wiem, to używa rzeczywiście knotów świec podczas rysowania poziomów wsparcia i oporu. Jednakże to korpusy również reprezentują przecież potwierdzone czasy zamknięcia świec. Dlatego myślę, że tutaj warto zaznaczyć, że w przypadku knotów możemy mieć do czynienia z fałszywymi sygnałami wynikającymi z nagłych wydarzeń na rynku lub zwykłą manipulacją, jak to się zdarza u nas w świecie kryptowalut, aby zlikwidować niektóre pozycje. Ja osobiście to w większości przypadków rysuję moje linie rzeczywiście od korpusu świecy, jak zresztą widzieliście przed chwilą. Robię to dlatego, że zamknięcia świec mi się wydaje, że dają takie bardziej miarodajne wyniki niż w przypadku nagłych ruchów wynikających z, tak jak przed chwilą powiedziałem, bardzo nagłych wydarzeń i innych czynników wpływających na cenę, w tym przypadku bitcoina. No i tak, jeśli mowa o bardziej miarodajnych wynikach, to przypominam, że jesteśmy na wykresie tygodniowym, a więc mamy dużo danych historycznych do naszej dyspozycji. A żeby nie robić sobie bałaganu danymi, które tak naprawdę w tak młodej branży, jaką są kryptowaluty, pamiętajmy jednak, że dane historyczne tutaj, cofając się o parę lat wstecz, to w przypadku tak młodej branży, jaką są kryptowaluty, tak zmiennej branży oraz wszystkich wydarzeń makroekonomicznych oraz całej tutaj otoczki gospodarczej, która miała miejsce w poprzednich latach, to myślę, że nie ma co brać pod uwagę początkowych lat Bitcoina przy ustalaniu poziomów wsparcia i oporu. Jednak warto spojrzeć na jeszcze wyższe ramy czasowe i taka zmiana perspektywy może nam pomóc w ustalaniu takich długoterminowych poziomów wsparć i oporu. Jak na przykład możemy sobie zaznaczyć tutaj, w 2018 mieliśmy tutaj wyłamanie się ceny ponad ten poziom. Finalnie w dłuższej perspektywie poziom ten nie został przechwycony, a następnie jakieś półtorej roku później mieliśmy ponowne testowanie tej strefy, której przebić znowu się nie dało. Jednak już trzecie podejście, jak widać, skutkowało nie o tyle co przebiciem tego poziomu, a utrzymanie go w nadchodzących latach. I teraz 10 680 dolarów to jest cena, po której ludzie lub jakaś tam część ludzi myślała, że kupi swoje bitcoiny właśnie na przestrzeni 2022, jak i 2023 roku. Ja na tym kanale nieraz powtarzałem, że taki scenariusz jest bardzo mało prawdopodobny, że osoby czekające na te 10 tysięcy za bitcoina to po prostu się naczekają na możliwe, że na nic. Dzięki temu, z tego co wiem, to udało nam się robić zakupy w tych najbardziej odpowiednich po prostu na razie przynajmniej momentach na rynku, a to nam raz jeszcze pokazuje, że nie ma co polegać na jednym czynniku, jakim są w naszym przypadku poziomy wsparcia i oporu. W przypadku poziomów wsparcia i oporu na wyższych interwałach, czyli właśnie na wykresie jednomiesięcznym, na którym się teraz znajdujemy, to nie musimy zaznaczać poziomów jedynie poziomo. Możemy, tak jak wcześniej opisałem, zaznaczyć sobie dołki, które również pokażą nam ciekawą perspektywę. Ta linia, którą teraz narysowałem, pokazuje nam, że aktualnie na wykresie miesięcznym testowaliśmy wieloletnie wsparcie, które nam się tutaj wykreowało. Wsparcie, które z tego co widać na wykresie miesięcznym stanowi aktualnie opór. I to nam mówi bardzo ważną kwestię, która wiem, że przez wielu początkujących traderów jest po prostu omijana. Ja sam pamiętam, że nie byłem tego świadom jakoś tam na początku swojej przygody z tradingiem oraz kryptowalutami. Otóż kwestia polega na tym, że wsparcie po jego przebiciu w większości przypadków zamienia się w opór. I w tym momencie warto się zastanowić, co nam mówi ilość dotknięć z poziomem wsparcia czy oporu wyznaczonym. Otóż jest teoria, że im więcej razy rynek dotknie takiego poziomu bez jego wyłamania, tym większe prawdopodobieństwo, że rynek nie przełamie go przy następnym dotknięciu i taki poziom będzie mocniejszy. No bo w końcu się wybronił. Dla tej teorii racjonalne jest to, że jeśli poziom został dotknięty kilka razy i rzeczywiście nie został złamany, no to może oznaczać, że ludzie, którzy kupują lub sprzedają na tym właśnie poziomie, muszą mieć jakiś interes w tym, aby cena nie przekroczyła tego poziomu. A idąc dalej, to jeśli wystarczająca liczba osób zobaczy poziom wsparcia lub oporu, którego rynek nie zdołał złamać wiele razy w przeszłości, to pojawia się prawdopodobieństwo, że inwestorzy, traderzy, nawet boty otworzą swoje pozycje na cenie powracającej do tego właśnie poziomu, ponieważ uważają, że jest to mało prawdopodobne, aby został złamany. Co więcej, to im poziom wsparcia jest dłuższy, czyli im dłużej obowiązuje on na rynku, tym więcej osób jest świadom tej właśnie strefy. A to daje nam ekspozycję na to, że wieloryby, instytucje, inwestorzy detaliczni, czyli tacy jak my, po prostu są świadomi tego właśnie oporu. A bardzo często, gdy jakiś scenariusz jest lub może wydawać się wręcz oczywisty, to rynek lubi płatać figle i zrobić na odwrót. Znajdujemy się na wykresie miesięcznym, teraz powróćmy do wykresu tygodniowego. I tutaj pamiętaj, że niższe ramy czasowe są po prostu innym spojrzeniem na ruchy cen i często mogą oferować bardziej szczegółowe zrozumienie tego, co się dzieje w szerszej perspektywie oraz mogą zaoferować wgląd w kolejne potencjalne następujące ruchy cenowe na wyższych interwałach. A to doprowadza do sytuacji, w której wielu traderów nie rozumie, że ruchy cen na właśnie niższych interwałach mogą i często mają swój własny kontekst. Co również przekłada się na to, że ruchy cenowe na przykład wykresie jednodniowym może i tak naprawdę bardzo często będzie sprzeczny z kontekstem wyższych ram czasowych, jak na przykład w wykresie jednomiesięcznym. Dlatego, jeżeli tradujemy na takiej dniówce, ale wbrew kontekstowi wyższych ram czasowych, to nasze czasy trzymania pozycji z reguły powinny być krótsze i powinniśmy przewidywać lub być przygotowani na szybsze wyjście. Ta formułka jest już wiele razy powtarzana, ale trend is your friend, czyli graj z trendem, a nie naprzeciwko jemu. Dlatego warto w perspektywie długoterminowej wyznaczyć sobie poziomy wsparcia i oporu oraz być świadomym struktury rynkowej w dłuższym ujęciu. A finalnie, podobnie jak w sztuce, to nie ma dobrego lub złego sposobu na rysowanie. No dobra, może i są złe sposoby na rysowanie takich kresek, jeśli się podchodzi do tematu pochopnie, bez przygotowania i, że tak powiem, od strzału. W tym przypadku warto się upewnić, że stosujemy spójne i regularne podejście, po drodze optymalizując swoją strategię wejścia i wyjścia. Tak więc ta debata odnośnie wyznaczania punktów styczności w oparciu o knoty czy korpusy świecy zmierza do faktu, że w praktyce poziomy te są one jedynie przybliżeniem. One nie stanowią jakichś niewidzialnych ścian dla ceny i mogą być często przekraczane, jak widzimy właśnie tutaj. Więc śmiało można stwierdzić, że to są obszary lub strefy popytowe i sprzedażowe. Dlatego nierzadko możemy się spotkać, oglądając cudze analizy czy wykresy, z tak zwanymi boksami. Czym są boksy? Boksy, jak sama nazwa mówi, są to prostokąty na wykresie, które oznaczają wcześniej opisane strefy. W ten sposób, jasne, mamy do czynienia z mniej konkretnymi poziomami niż linie, ale pomocne one są w wyznaczaniu poziomów do akumulacji danej kryptowaluty, w tym przypadku badamy bitcoina, lub możemy wyznaczyć poziomy, na których możemy spodziewać się większego oporu, co może pomóc nam wyznaczyć strefy realizacji zysków. I teraz jest kilka sposobów na narysowanie takich boksów. Jednym ze sposobów na wyznaczenie takiego poziomu, zaznaczenie linii od knotów świecy do ich korpusów. Wtedy mamy o wiele bardziej taki zaciśnięty ten poziom, co może nam pomóc w bardziej celnym wejściu w pozycję, ale jak widzimy, może to również się przyczynić do ominięcia dłuższej akumulacji na tak naprawdę równie atrakcyjnych cenach, jak to było w przypadku tutaj konsolidacji, o której wcześniej wspomniałem. Tutaj oczywiście patrząc z perspektywy czasu mogło to się wydawać oczywiste, ale bazujemy tutaj na danych historycznych, a analiza wsteczna zawsze skuteczna. Chodzi mi o to, że osoba, która podchodzi do rynku długoterminowo, szczerze nie ma dużej różnicy aż tak, czy kupowała bitcoina po 16 500, czy trafiła idealny dołek 15 500 dolarów, czy może gdzieś tutaj w połowie kupiła za 16 300. Gdy Bitcoin osiągnie te 100 tysięcy dolarów za Bitcoina, czy może kiedyś więcej, no to nie będzie dużej różnicy tak naprawdę. A posiadając takie bardzo ciasne boksy dotyczące akumulacji, to ja na własnym przykładzie mogę Wam powiedzieć, że, i to możecie sobie sprawdzić na moich poprzednich materiałach, że ja sam czekałem na duże zakupy Bitcoina na poziomie 15 tysięcy dolarów. Jak widzimy, 15 tysięcy nie zostało osiągnięte. Tutaj ten dołek został wyznaczony przy 15,5 tysiąca dolarów, przez co byłem zmuszony później akumulować po wyższej cenie. Oczywiście ja gram w grę długoterminową, więc dla mnie to nie ma aż tak dużego znaczenia. Dlatego wyznaczanie szerszych poziomów może zwyczajnie się bardziej opłacić. Ja miałem przygotowany jakiś tam swój kapitał na kupno kolejnych bitcoinów właśnie przy 15 tysiącach dolarów. Akumulację zacząłem już od chyba 20 paru tysięcy dolarów, a największe zakupy robiłem właśnie w tym tutaj zakresie. Ale przez to, że wyznaczyłem sobie na tyle konkretne poziomy wejścia, jak to było 15 tysięcy dolarów, to tak jak już się w sumie powtarzam, ominęły mnie grubsze zakupy, co by skutkowało, jak widać, przyjemnymi wzrostami. A na bardziej aktualnym przykładzie mogę Wam pokazać kolejny sposób na rysowanie takiego boksa akumulacyjnego lub popytowego. On jest bardzo prosty. On polega na wyznaczeniu wszystkich najwyższych i najniższych poziomów w badanym obszarze, a następnie ich połączenie. Czyli jeśli zaczniemy sobie od knotów z tego tutaj lokalnego dołka, zaznaczymy go sobie, przy kolejnym zaznaczymy kolejne, i tutaj kolejne, i jeszcze kolejne, to zauważymy, że ten tutaj zakres będzie stanowił mocne potencjalne wsparcie dla korekty, której widzę rzeczywiste prawdopodobieństwo wystąpienia. A wyznaczając opory w takim okresie na rynku, to tą samą metodą możemy zaznaczyć sobie najwyższy punkt, niższy punkt oraz jeszcze niższy punkt. I takie coś może się przydać w okresach konsolidacji, w której wyraźnie byśmy się odbijali od takiego tunelu. Po zaznaczeniu tego boksa tutaj u góry możemy sobie spojrzeć, jak historycznie taki poziom się trzymał. I tutaj widzimy, że ten właśnie poziom badany stanowił bardzo mocne wsparcie w trakcie bessy w maju 2022 roku. A co więcej, to poziom ten stanowił również wsparcie dla bardzo długiego okresu oraz tutaj po wystąpieniu tej brutalnej wręcz korekty na rynku o prawie około 50%, to widzimy, że ten poziom bardzo mocno wybronił rynek w tym momencie. Tutaj również po wystąpieniu korekty z 41 tysięcy dolarów na 29,5, to tutaj również od tego poziomu się odbiliśmy. I to właśnie między innymi są to czynniki, które wpływają na to, że teraz trudno jest przebić ten poziom. Otóż ludzie widzą to samo co my, instytucje widzą to samo co my, fundusze inwestycyjne widzą to samo co my. I przez to tworzy się trochę taka samospełniająca się wyrocznia. Nie wiem, czy tak się mówi, ale chyba tak, gdzieś tak chyba słyszałem. A co więcej, to jeśli sobie tutaj wrócimy do tego naszego tuneliku, to schodząc na jeszcze niższe interwały, jak na przykład 4-godzinny, To możemy tutaj zauważyć, jak mocno był wybraniany dany poziom. Tutaj widzimy, że knoty, które doszły do tych tutaj stref, to były same knoty. Czyli nie udało się rynkowi utrzymać na tym poziomie na tyle długo, aby świeca, w tym przypadku 4-godzinna, utrzymała się w tym zakresie. Teraz wróćmy sobie na wykres jednodniowy. Kolejny sposób na wyznaczanie obszarów, które prawdopodobnie warto mieć na uwadze. Prawdopodobnie dlatego, że my osobiście nie będziemy stać za wyznaczaniem konkretnych poziomów, bo od tego są wskaźniki. Wskaźniki, które będą omawiane na kolejnych materiałach z tej serii. Jednym z takich wskaźników, który może pomóc w nawigowaniu lub wyznaczaniu wsparcia oraz oporów, to jest BJ Key Levels, Bjorgum Key Levels. I tutaj widzimy, że on raczej lepiej pokazuje nam strefy w dłuższym ujęciu niż dziennym, ale widzimy po tym boksie, że on nieco zazębia się z tym, co my tutaj zaznaczyliśmy. Rzeczywiście w tym tutaj wyznaczonym zakresie doświadczyliśmy mocnej walki popytu oraz podaży, czyli właśnie dążenia do tej harmonii, o której wcześniej wspomniałem. I zbliżając się ku końcowi, myślę, że warto poruszyć jeszcze jedną kwestię. Otóż wskaźniki, w tym przypadku Gaussian Channel, w połączeniu z takimi własnymi poziomami może pomóc w osiągnięciu zdecydowanie lepszych wyników lub przynajmniej przyczynić się do zwiększenia zyskowności, zwiększenia udanych trade'ów, czyli win rate'u swojego w dłuższej perspektywie. Ale nie będę Wam już tutaj mieszał za dużo na koniec. Wskaźniki to jest temat na kolejny materiał, dlatego myślę, że warto zainwestować dosłownie sekundę Twojego czasu, aby zasubskrybować ten kanał oraz zostawić łapkę w górę pod tym filmem, ale tylko jeśli Ci się rzeczywiście spodobał, a jeśli nie do końca się spodobał, to z chęcią otrzymam od Was konstruktywny feedback, co byście chcieli zobaczyć w kolejnych materiałach, a jeśli jeszcze nie widzieliście, to na głównej stronie mojego kanału znajdziecie poradnik dotyczący poruszania się po giełdzie kryptowalut. Ja tutaj pokazuję giełdę Bybit, z której sam korzystam od dłuższego czasu, bo już od paru lat i zdecydowanie zostanę nam na dłużej. Jest to giełda, która jest bardzo fajnie dostosowana dla nowych graczy na tym rynku oraz pozwala na rozwój, bo oferuje wiele tutaj funkcji oraz opcji, które mogą się przydać traderowi już nieco bardziej zaawansowanemu. A tutaj w opisie pod filmem, który oglądasz, znajdziesz link właśnie do tej giełdy i możesz otrzymać za darmo aż $30, czyli jakieś prawie 150 zł jedynie za rejestrację z linku z tego opisu oraz zrobić depozyt minimum $100 i to może być równowartość $100 w innej kryptowalucie niż USDT. A żeby zwiększyć swoją nagrodę, to możesz zrobić jeszcze parę trade'ów, aby giełda widziała, że rzeczywiście jakiś tam wolumen jest wyrabiany. No i to tyle. Zazwyczaj pod koniec miesiąca takie nagrody są rozdawane, dlatego zwyczajnie może się opłacić. A jeszcze niżej w opisie to znajdziecie moją osobistą, autorską playlistę z moimi prostymi strategiami tradingowymi, które myślę, że łatwo jest dostosować pod siebie i swoje zagrywki, a jeszcze niżej znajdziecie tutaj playlistę z potencjalnymi trendami i altcoinami na kolejne lata, które już wyróżniają się naprawdę przyjemnymi wzrostami w stosunku do całego rynku. Dlatego myślę, że warto zrobić po obejrzeniu tego materiału mały przystanek właśnie tutaj w opisie i obczaić, co tutaj ciekawego można znaleźć. Ja już nie przedłużam. Trzymajcie się, uważajcie na rynku, pamiętajcie o tej promocji i widzimy się w kolejnym materiale. Tak więc, cześć!